Cześć. Dzień dobry. Wczorajsza noc spędzona tu w pensjonacie La Mama, w tej dolinie, gdzieś w połowie drogi między przełęczą a dołem, a tą miejscowością, z której się tu wjeżdża. No co mogę powiedzieć, bardzo wygodnie, 200 lei kosztował mnie ten nocleg, ale bez śniadania. Płatny tylko gotówką, na szczęście miałem. Teraz ruszam na dół, na stację benzynową, muszę zatankować, no bo paliwa bardzo mało jest w baku. No i zastanowię się, chyba będę leciał na Dewę Hunedorę w kierunku zamku już, żeby to zwiedzić dzisiaj. No a potem dalej na południe w kierunku Bułgarii. Nie wiem, czy w Górę Apuseni jeszcze pojadę, to się okaże. Ale myślę, że już raczej pojadę na południe. Bardzo przyjemna noc, bardzo czysto, super. No cóż, czas na południe. Ruszam, cześć. Tu cały czas jadę kanionem rzeki Pietros. No powiem Wam, że super wąsko, kręto i cały czas wysokie rzeki, wodospady, przełomy cały czas. Fajnie, bardzo klimatycznie. A tutaj po drodze o, wodospad ze skał płynie. Ładnie to wygląda. No, miejscóweczka taka fajna. Tego miejsca i tu, tada, oczywiście jakiś syf, no cóż. Bałkany. No, takie widoki z drogi DN76 w kierunku na Dewę. Cały czas takimi górami się jedzie, kręto, super serpentyny. Tu wjechałem na takie wzgórze, o, ze stacjami bazowymi, ale stąd jest fajny widok na góry. Tam góry Apuseni jeszcze, końcówka, a tam następne. Pięknie.
I takie cudo koło miejscowości Brad. Taki 10-kilometrowy odcinek jakąś wąską doliną. A cały czas droga przez takie różne górki, przełączki małe. Wśród domków, super. No i wszędzie takie zameczki. Tutaj taką fortecę tam do góry. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj jest wjazd jakąś kolejką na twierdzę. O, ale chyba jakiś remont i zamknięte. Niestety. Musiał szukać drogi normalnej. Oto ładny challenge. Prawie pionowy. Żeby wejść na twierdzę. O, fu. Zobaczymy. O. No i wszedłem. Widok na Dewę. Też widać twierdzę. Mam nadzieję, że będzie można płacić kartą za wejście, bo wracać mi się nie chce. No i Dewa w całej okazałości. Tutaj niestety wejścia nie ma. Zamek w remoncie.
No i jestem na zamku Korwina w Hunedoarze. Tak to wygląda. Tłum ludzi. Dzisiaj niedziela. Spróbuję się dostać. Jest kolejka. Kasy. No dobra. Idę. Tu sala królewska. Największa w zamku. No to dzielnica dla bogatych. Patrzcie. Krótki postój przy wodopoju. Tutaj w górach. Pusto.
Tam coś ciemnego idzie, jakaś chmura. O no. Coś czuję, że jakiś deszcz tam mnie goni. No dobra, trzeba jechać. Tak wygląda droga 67D. 67D. W tle skały, super. Temperatura spadła 14 stopni. Trzeba się będzie ubrać. No jak pech, to pech. Kolejna droga zamknięta. Śnieg. <laughs> Nie pojadę dalej. Muszę się całą dolinę wrócić. Ech. Koniec drogi. No cóż. Nie dojadę do jeziora. Taka luksusowa miejscówka znalazłem. Przy szlaku. Jakaś opuszczona chałupa. Zrujnowana. Tam jest droga w dolinie. Niestety chmury przyszły, zaczęły padać. To jakaś budowa nieskończona. No i tutaj jest taki domek. Przykryłem motor, bo zaczął padać. Tutaj proszę. Zadaszenie jest. Piec jest. Można ognicho rozpalić. Teraz tam się robi obiadek. No nic, no i obiadek. Niestety muszę wjechać w dół doliny, bo nie udało się przejechać znowu. Zamknięta droga, zaśnieżona. Pech. No nic. Robię obiadek i jadę w dół. Nic mi nie pozostało. Gdzieś noclegu będę szukał pewnie w innej dolinie. Cały czas kierunek południe. Przepiękna droga, słuchajcie, numer 66, która idzie kanionem rzeki. Cały czas tak się jedzie kanionem, takim bardzo stromym. A tutaj wzdłuż cały czas jest stara linia kolejowa, która idzie pod takimi wiaduktami cały czas, w takich osłonach, albo wkuta w skałę. To niesamowity widok. Ta linia kolejowa już nieczynna jest, ale i co jakiś czas tutaj takie są, jak tutaj widać, takie stare stacje kolejowe przyklejone w skałach, jakieś posterunki kolejowe. Niesamowite. Także polecam drogę 66, jakby ktoś się wybierał w stronę Targu Jiu. Super.
No i wylądowałem w miejscówce, która się nazywa Casa Hortopan. Bardzo elegancka. Za jedyne 150 zł. Elegancki taras. Widoczek. Super.